Ja mówię o tym, że jak był podział w PiSie, bo panowie też się podzielili spółkami i różni ministrowie, e, to byli też, to były też osoby, które były z nadania takiego pana albo takiego, mówię tutaj o politykach, i tamte osoby, które zasiadały właśnie, nad, miały, piastowały takie funkcje, również miały rodowód głęboko komunistyczny. I to nasi politycy, mówię tutaj o prawicy, nie chcieli się też zdecydowanie od tego odciąć, więc to nie jest takie jednostronne.
Okej, dobra. Skoro PiS odziedziczył po pierwszych wygranych wyborach y, te spółki Skarbu Państwa z dobrodziejstwem inwentarza, to znaczy y, z byłymi ubekami i całym tym postkomunistycznym bydłem, tam należało, to zadaniem PiSu było przeczyszczenie tych spółek, a wiem, jak to wyglądało, bowiem to czyszczenie to ograniczało się tylko i wyłącznie do zarządu, a nikt głębiej nie chciał sięgać, bowiem albo był strach przed tym deep state, albo jakaś, jakiś paraliż.
Dogadywał się z nimi też.
Cała rozmowa dostępna na kanale YouTube Michalina Szymborska.